Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Młodzież i grono pedagogiczne z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 1 przygotowali wspólnie Wigilię dla osób starszych i samotnych. To spotkanie opłatkowe to już tradycja. W okresie przedświątecznym na przygotowanej wieczerzy osoby starsze i samotne spotykają się już od wielu lat.
Policzyliśmy, że to 25 lat temu zostało zainicjowane. W tym roku jest nie 25, a 23 spotkanie, z tego względu, że wiadomo, przerwa pandemiczna była. Natomiast bardzo się cieszymy, że mogliśmy do tej tradycji wrócić. Niestety frekwencja nieco gorsza, być może niektórzy, no po prostu ci bardzo tacy przyzwyczajeni, zżyci z nami, no niestety pewnie nie mogli przyjść na to spotkanie, a młodsi jeszcze tej tradycji no może nie znają, nie dostali informacji.
Uczniowie szkoły praktycznie sami przygotowali specjały na wigilijny stół. Starosta Robert Kieruzal złożył wszystkim życzenie z okazji nadchodzących świąt. Na wieczerzy obecny był m.in. proboszcz parafii świętego Marcina w Kępnie, ksiądz Krystian Szenowski, a także były dyrektor tej placówki Zygmunt Nowacki, który zainicjował niegdyś te świąteczne spotkania dla osób starszych. To z całą pewnością jeden z najpiękniejszych wieczorów w bogatym kalendarzu grudniowych wydarzeń naszego regionu.
Króla Niebieskiego z nieba wysokiego obudziły pasterzów dobytku swego stróżów. Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.